Panie dyrektorze, kurde, no. Wszystko jest dla ludzi, wszystko jest dla ludzi.
Dzień dobry. Dzień dobry. Czemu nie jesteś na relowo, ty śmietniku?
Dobra, ale proszę, kurde.
Na relowo.
Proszę dyrektora, ale wszystko jest dla ludzi. Tak, zdarza się często uciekanie i bójki, ale to nie
Ale mnie to teraz nie obchodzi.
powód.
Dlaczego nie jesteś na relowo? To jest moje pierwsze pytanie.
No, bo mam wyrąbane, proszę, w dyrektora, w szkołę. Dobra, po co pan nas tu wołał?
Ponieważ zostaniecie niestety wyrzuceni z waszego tak zwanego pierdzielnika o nazwie szkoła.
Nie, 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 zawieszoni. Dogadajmy się, zawieszoni!
Ponieważ za wasze zachowanie to jest kategoryczne.
Panie dyrektorze, zanim pan zdecyduje, to może potem po pogadaniu coś panu dam.
Kurde, będzie problem.
Coś, co zmieni panu postawę.
Dobra, zaraz zobaczymy. Ale tyle przedzieliście, co to za bójki, nie przychodzenie na lekcje, a ty to masz największe problemy. I mam to gdzieś się ubrać na garnitur, bo ty, kurde, przesadzasz pałę.
Ban! Maksimo, ty debil.
A pan ma do mnie problem, że kibluję? Co? Że jestem słaby w nauce? I od razu?
Nie tylko.
Niech pan to rzuci, bo pójdziemy na policję, pijany dyrektor.
Pijany to ty jesteś, młodzieńczy.
No i dzwonimy.
Dobra! Lepiej tego nie rób.
Jak zadzwonisz na policję, to cię młotkiem zatłuczę.
To co? O, no to...
No, panie dyrektorze, proszę się uspokoić. No
Nie, że co?
Nie,
spokojnie.
Dobra, no spokojnie.
siadaj, siadaj na tej dupie.
Jezu.
Szczylu.
Dobra, siedzę na spokojnie.
Słuchajcie, wy zostajecie wydaleni i oddelegowani.
Żyć.
Nie wiem, co będziecie robić, już mam was totalnie gdzieś.
Ostatnią szansę, proszę.
Proszę, na 3 miesiące zawieszenie.
No nie wiem.
Dobra, to mam pomysł. 2 tygodnie zawieszenie i przemyślimy tego. I nawet panu obiecam, że będę 3 razy mądrzejszy, jak wrócę.
On kłamie.
2 tygodnie to twoja mama czekała na nie powiem na to.
On kłamie, nie będzie mądrzejszy, on jest taki głupi.
Panie dyrektorze, bo się nie dogadamy.
Panie, ja mam swoje w szafce. Mam na was teczkę.
Dobra, mam pomysł, panie dyrektorze. Możemy za drzwi na sekundkę?
No, zapraszam.
No.
A mogę też? Albo nie, ja będę
Nie, ty zostań.
Nie, ty poczekaj.
czekał, ja będę tu czekał.
Wszystko okej?
Panie dyrektorze, panie dyrektorze!
Tak, tak.
To nie, pan dyrektor to jest taki idiota.
Dobra, deal jest taki.
No.
Daję tutaj panu łychę. I no, nie wyrzuca pan nas, tylko tak się dogadujemy, dobra?
Powiedziałem coś.
O, nie wiem.
To co jeszcze mam dorzucić? Wódkę?
No może.
A to proszę.
O tak.
No, to proszę, tutaj tak proszę.
Dziękuję.
Dyrek przekupiony.
Ale i tak, i tak was wywalam.
Tak.
Dogadajmy się, dogadajmy się.
Jak się nie zmienicie, jak się nie...
Dobra, zmienimy się.
To na pewno.
No.
Na pewno, na pewno, na pewno.
Bo ja tu mam, bo ja tu mam, bo ja tu mam. Co ty robisz?
A nic, chciałem coś tam.
Proszę pana, ja bym...
Co, ej, co ty?
Nie no, to jest patologia, dzwonię na policję.
No.
On się nie przyzwyczai nigdy do tej szkoły.
O to chodzi. Jak tylko spróbujesz zadzwonić, to ci szczylu coś zrobię, nie?
Nie. Nie ten numer zapomniałem. <laughs> Ten numeru zapomniałem na policję. No
Dobra.
Dobra.
spokojnie, spokojnie.
Przepraszam za mojego kolegę, po prostu jest świeży i głupi, no.
Nie, na spokojnie, na spokojnie.
Na spokojnie, na spokojnie. Jakim numer na policję, napiszcie mi.
Ale i tak, i tak zostajecie wydaleni.
Jezu, dobra, chodź Maksimo, nie ma sensu z nim gadać.
No zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj.
Nie ma sensu.
Ja tutaj pogadam, Panie.
A tylko wyjmiesz broń, to wyciągnę lufę z dupy i zobaczysz.
Ile? Ile?
Dobra, ej, nie ma sensu, chodź, chodź, chodź.
Dobra, ile? Nie pytałem się.
Maksimo, chodź.
Ile?
Maksimo.
No to ty idź, ja zostaję.
Nie, chodź. Nie ma sensu z nim gadać.
Ile? Tyle co zawsze? Tyle co zawsze?
100 krat piwa, 40 whisky, 50 wód i 2 miliony złotych.
Pan to menel, a nie dyrektor.
Panie dyrektorze, może na tą samą stawkę.
Maksimo, chodź. Maksimo, Maksimo, Maksimo.
Nie, cicho.
Proszę tutaj koperta z wypełnionymi
Cicho,
Maksimo, chodź.
50 dolców.
bo ci głos zabiorę. Język ci utnę.
Głos to... Z dyrektorem nie ma
Język ci utnę.
Idź, synek.
sensu, ten dyrektor to jest patologia.
Ej.
O, będziemy mieć spokój od niego. Maksimo, chodź, to jest patolog!
No.
On pije.
No pójdź!
Cicho bądź, bo wyciągam lufę z dupy.
No to ty idź! My tutaj... Chłopie, nie rozumiesz, że ja tu nam załatwię? Idź do auta swojego tam.
Ty załatwisz gówno. Dobra, ja idę.
Gówno to ja ci zaraz zrobię z pistoletu w dupę.
Dobra, panie dyrektor.
Widzowie, nie ma sensu. Witam was w drugim odcinku z serii o nazwie Młody Gangus. W poprzednim odcinku, jak widzieliście, dojechaliśmy do dyrektora i mamy przypał. Więc jest dosyć przypał, więc dobra, dobra. Widzimy się, jak Maksimo przyjdzie i coś tam ugra. Sensu, z nimi na nich czekam, już nie wiem, czekam tu już tyle czasu. Już jest noc, ja będę wracał zaraz do chaty. Maksimo, no chodź już!
Już zobaczysz.
Maksimo!
Uciekaj, uciekaj.
Dobra.
Ja idę z tobą.
Maksimo, chodź! Maksimo! <laughs> Ja tam nie wnikam, co tam się dzieje. Dyrektor już po mocnym alko. No tak jak mówię, no mój tata przyjeżdża, ale nic tu nie robi.
Jeszcze 10 tysięcy.
Kurwa!
Co wy robicie?
Jeszcze 10 tysięcy miałeś oddać.
Dałem pan.
Dałeś mi tylko 200 dolarów.
Widzowie, uciekamy, dobra, widzowie. Widzimy się w następnym dniu już na chacie. 3, 2, 1. Dobra, widzowie, jest już następny dzień. To jest, nie wiem o której, no. John śpi w klapkach, typowo, jak to. Nie wiem czemu, ale tak jest. Dobra, widzowie. No, wstaje już John, jest, wstawaj John, trzeba coś porobić, pobiegać, tu, kurde, komputer. Fajny właśnie telewizor. Ale to... O, ktoś dzwoni. Chyba tata. Halo, tata?
Halo, masz
No to też sympatyczne.
Słucham, tata.
przewalone.
Cześć, zadzwonię, dobra?
Masz przewalone.
Na spokojnie, tata na spokojnie, tata na spokojnie, tata na spokojnie.
Masz przewalone, powiedziałem.
Nie ma mnie. Dobra, widzowie, trzeba się ubierać i chyba uciekać. Oj, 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 oj. Tu nic widzowie nie było. Misklik, misklik, Jezu. Jezu. Nie wiem, dobra widzowie, widzimy się jak kochany ma, jak John się przebierze. John już wstał, przebrał się tak na sportowo. Sportowy świrak z niego. No, moje auto stoi.
Przedzięłeś, młody.
Tak? Co tam tata? Jak u ciebie?
Zabieram ci auto.
No wiem.
Na 3 dni.
Mam przerwane.
Ty rozumiesz, co ty zrobiłeś? Masz farta, że to jest mój kolega, a ja z nim gadałem wcześniej.
Nic nie zrobiłem. No spokojnie.
Stój tu. Stój, bo będzie źle.
Stoję, stoję, co byś chciał, tata?
Słuchaj.
Nawet pokazał.
Wstań i patrz mi w oczy. Co żeś zrobił? No pytam się, co żeś zrobił.
Nic. Nic nie zrobiłem! Byłem grzeczny, on się mnie uwziął. Mamy problem, widzowie.
Mów, co zrobiłeś!
Tato, przestań, ała, tata.
O, ale smaczne piweczko.
Mów, co zrobiłeś.
O.
A ty nie pij, gówniarzu.
Maksimo, gdzie masz auto?
Ja mam 18, chłopie. Co ostatnio?
Co zrobiłeś? Jeszcze raz cię pytam.
Maksimo, nic, ała, tata!
Co zrobiłeś?
Nic nie zrobiłem. Uciekłem parę razy z lekcji, tyle. On ma problem, on ma po prostu do mnie problem.
Czy ty jesteś poważny?
Tata, ała!
Słuchaj mnie, konfiskuję ci auto na 3 dni, masz mi oddać 2000 dolarów i masz z nim nie jeździć.
Tak? Dobra, dobra, oddam ci, oddam ci, oddam ci! Maksimo, pomóż!
Stój tu.
Ale co, a pan do mnie problem?
Nie. Ty, jak masz 18, to play i tak nie wychowuj mojego dziecka.
Gdzie uciekasz, no? Gdzie ci mamy? Widzowie, mamy problem.
Ała, ała, ała.
Nasz ojciec idiota, musimy uciekać jak najdalej. Więc ojciec to menel. Znaczy... Dobra, nic mu nie jest, tylko wiesz, no to jest mój ojciec, on to on. Ja dzwonię do Maksymu, mówię, podjechał pode mnie.
Szybko, widzowie, dzwonimy do Maximo, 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 Maximo. Ej, dobra, dawaj, dawaj, podejdź do mnie, podejdź do mnie.
O.
Podejdź do mnie.
Ja nie mam auta.
Gdzie jest twoje auto? Nie możemy jakoś tak się za bardzo pokazywać, bo mój ojciec mnie zabije.
W zasadzie moje auto jest u mojego ziomka na warsztacie, bo no.
To co, jak my mamy się poruszać?
Wiesz co, to jest noga i z buta możemy chodzić? Albo taksówka.
Ta, no jeszcze czego, dobra, to ja idę na plażę, idę na plażę, idę na plażę.
Ale czekaj, no bo w sumie. Ale zaczekaj, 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 nie? Bo jakby morda za nie.
No, co byś chciał?
No w sumie za godzinę miałem auto, nie?
Dobra, to idę na plażę, poczekam tą godzinę, zadzwonisz mi.
Pa, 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 muszę spadać, bo ktoś tam.
Dobra, no pa, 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 pa. Dobra, widzowie, widzimy się za godzinę. Dobra, widzowie, jesteśmy już po chwili, siedzimy. Już powoli godzinka minęła. Powinien już Maximo dzwonić. Czekaj, zadzwonię do niego. Wczoraj o 17 dopiero gadaliśmy. Jezu. Ostatni telefon 17 wczoraj.
Spójrz na lewo, poprosiłbym ciebie.
No, jak tam auto? Po lewo, czekaj, bo nie powiem.
Spójrz na lewo.
O, no nic nie ma. O, Maximo. Cześć! Jak tam? Już powoli już godzina dobija do końca. Gdzie twoje auto?
No, miałem teraz iść z buta tam do niego.
A co, to jest gdzieś tu?
Daleko.
Jezu, to po... No to dawaj.
O,
Ej.
Oh, I'm sorry.
Gruba.
weźmiemy taksi.
I'm not looking for any trouble.
Co? Taksi, taksi, okej, to wezwij tam, to wezwij taksi.
No, taksi. Tak, spoko.
Jezu, kurde, ale przypał. O, mam przerąbane w życiu.
I'll see you at the gym.
Jeszcze, nie no chuj, ja tą szkołę chyba rzucam.
Halo, taksi? Byśmy poprosili wezwać jedną. Jesteśmy obok moteli na Vespucci Beach, niedaleko molo.
Taksi? Halo, taksi? Wyślij im lokalizację, bo to debile.
Dam wam tego, dam wam pineskę.
Bez obrazy dla taksi, no ale...
Pewnie.
Wiem chyba, kto gra i... Nie wiem, żartuję, on jest spoko, ale... Lepiej lokalizacja, bo niektórzy nie znają miejscówek. Siema. Ty to ten, od TikToka.
I bowled a 285 last weekend.
Siema, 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 co tam, co tam, co tam, co tam, co tam? Dawaj, chodź, selfie chodź, chodź selfie.
Dobra.
No i co tam? Czekamy na taksi.
Czekamy, czekamy.
To chodź tu.
Take it easy.
Ej. Wysłałeś im jakąś lokalizację czy coś?
Ta, wysłałem pineskę.
Okej.
Ja się zajaram.
Nie wnikajcie to widzę. Dobra, dobra. Ty, w sumie, ej, to jest taki chyba sklepik z towarem zielony. Niedaleko. Co ty na to, by tam się kiedyś przejść?
Ja tam jestem stałym klientem, chłopie.
<laughs> Z stałym klientem.
No.
No widzisz, a ja nie.
Tak. No tak, właśnie mi się teraz przypomniało, bo dzięki tobie, że powiedziałeś to tak.
No.
Jakby mogę ci ogarnąć czarną robótkę jakąś, chcesz?
O, idealnie. A patrz, jaki mam w ogóle fajny siko. Zaraz nie mam go.
No to cześć, zadzwonię. Chcesz czy nie? Bo ja mogę z tobą albo sam.
No, pewnie, pewnie. Dawaj, a o czym będzie to polegało, czy to różnie?
No kradnięcie aut itp. Dobra, zadzwonię tam do nich.
O, dobra. Większego przypału już chyba nie można mieć.
Ehehe, zobaczysz.
<laughs> Oby nie.
Halo? No, chciałbym się umówić na, wiesz, czarną robótkę. To gdzie się spotykamy? No.
Ej, ale to raczej tak wieczorem do niego podjedziemy, okej? Tak wieczorem do niego podjedziemy.
Obok autostrady? A to możesz mi wysłać pineskę na wiadomościach? Dobra, no to przyjedziemy za jakąś godzinkę, czy coś to.
Nie no, dawaj tak gdzieś wieczorem.
Dobra. No za godzinkę przyjedziemy, bo najpierw dopiero potem działamy.
Dobra, to za godzinkę do niego podjedziemy.
No.
Dobra, to...
O, napisali mi już, że są w okolicy, dobra.
Okej, okej. Dobra, ej, bo trzeba jakąś pracę ogarnąć. Pomógłbyś mi znaleźć jakąś pracę u mechanika, coś w tym stylu. Jest fajny, tutaj szukali pracowników.
No, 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 no.
Obok kasyna. Tam jest taki warsztat niebieski.
A.
Szukali pracowników, widziałem.
Wiesz co, to ty se idź, mnie bardziej ciągnie na gastro, biznesy itp.
O Jezu, biznesy. To chodź, nie, chodź się ze mną przejedź.
Jezu, nie ma żadnej taksówki. Dobra, mam pomysł. Zróbmy to inaczej. Chodź do mnie.
Okej. Ej, ja mam plan, ja mam plan, ja mam plan, ja mam plan. Mam plan, ej, Maximo! Maximo!
Co? Co?
Dawaj, jak mojego taty nie będzie, to dawaj, bierzemy moje auto. Ty kierujesz, chodź.
No, halo?
Widzowie, może weźmiemy auto, jeśli mój tata poszedł gdzieś, a auto zostało, bo możliwe, że je wziął. Jeśli wziął, no to jeszcze jest motor. Jeśli, ale raczej wziął auto, a motor zostawił. Maximo idzie? Nie, Maximo nie ma, dobra. To ja zobaczę, jak coś, to po prostu do niego kalno. Zadzwonię do Maximo, jak będzie. Jezu, widzowie, muszę usunąć te, kurde, paychecki, bo my nagrywamy to od razu. Widzowie, odcinek po odcinku, więc dlatego jeszcze tego nie ma, ale raczej to będzie usuwane albo... Chociaż nie wiem, to kurde, czemu się bawić, mi się nie chce. A nie mam też za bardzo jakiegoś dewelopera, by mi to zrobił. Dobra, dzwonię do Maximo.
Maksimo, mego taty nie ma, a mam, jest tu moje auto, dawaj bierzemy je.
Nie, ja już zajebałem jakieś czerwone małe autko.
Co ty pieprzysz?
No to wiesz, no to mam pod...
Jezu, dobra, ja jadę szukać roboty.
No to ty sobie jedź. Jak coś, to musimy się...
Dobra, ty se jedź, jak coś później to wiesz.
To spotkamy się za godzinę tego, pod znakiem Vinewood.
Wajnu to jest, dobra. Dobra, nara.
No wiesz, Vinewood jest itp., no.
To idziemy na... Jezu, jak to było, ten warsztat. Idziemy na warsztat, już wam mówię gdzie. Mapa, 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 hello map. Tu widzowie gdzieś ten... Tu jest ten warsztat, widzowie. Tu, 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 jest tak tu budynek. No, to zaznaczę sobie. I widzowie, co? Idziemy. Ale raczej już się widzowie zobaczymy już, wiecie, tam obok. Dobra, widzowie, na warsztacie niestety nikogo nie było, żebym się zatrudnił. Also lag. Więc widzowie co? Dzwonimy do Maximo, czy jest już ta robota jego, co tam miał ogarnąć. Dobra, Maximo. Dzwonimy widzowie do Maximo, zobaczymy, czy odbierze w ogóle. Miał odebrać, ale to tam... <clears throat> Oby Maximo odebrał to. Halo, Maximo?
O, halo.
Jest ta już robota?
No, czekamy na ciebie.
Gdzie?
Radiowęzeł. Radiowęzeł nad napisem Hollywood.
Dobra, rozumiem.
Dobra, halo.
Dobra, widzowie, to jedziemy tam. W ogóle. Kurde, no dobra, to autko co zostałem u taty. Właśnie muszę zapiąć. To no, już powoli się ściemnia. Dobra, widzowie, widzimy się już raczej tam obok. Dobra, widzowie, jesteśmy już tu obok. I co, idziemy no. Tu kazali na radio jakiś węzeł. Dobra, chyba to tu. Jezu, czemu jadę takimi terenami? Kurde, musimy to auto tak naprawić, bo jest popsute. Nie, tylko nie w słup. Dobra. Jedziemy tam. Widzowie, w ogóle odkryłem, że to jest jakiś przycisk turba. Ale to już w sumie wiecie. Więc no. Dobra, jedziemy do nich. Zobaczymy, czy będzie. O, ho, stoją. Co to jest za auto?
Pamiętajcie, że jak mi coś spróbujecie zrobić, to was powybijam.
Rozumiem.
Witam.
Dzień dobry.
Witaj, że.
Imię i nazwisko.
Michael, John Phillips.
Dobra. Mam dla was robotę.
Jaka?
Szybko dwa auta do ukradnięcia od miliardera.
Oj, oj, oj. Ile?
Trzy koła na łebka.
<clears throat> Okej.
A jak nie będzie policji, to 5 koła na łebka.
No to na pewno będzie 3 koła.
Wątpię w to.
No. Pasi?
To.
Fasi.
Dobra, lokalizację już mu przesłałem telefonem.
To. Będziesz po prostu jechał za mną.
No, a dostarczyć też mu przesłałem cię.
No tak.
Jakby co, to dzwońcie do wam z policją.
Rozumiem.
To, dobra.
Dobra,
Maksimo, chodź na chwilę.
No.
Na pewno chcemy to robić? Nie wiedziałem, że my chcemy od miliardera auta kraść.
No jak chcesz. No ja mogę to robić. Nie wiem, jak ty chcesz.
A masz przynajmniej jakieś radio, byśmy się mogli, kurde, skontaktować?
No mam.
To daj.
Specjalnie dla siebie masz tutaj. Masz tutaj. Ja sobie muszę już...
Ile megahercy?
15.
Dobra.
To czy ja odejdę?
Widzowie, no coś trudna misja.
Radio check, radio check.
Halo, check, radio, check, check, check.
Dobra. No okej.
Dobra, to lecimy.
dobra. To ty jeszcze, Massimo.
No, pamiętam o tej drugiej robocie.
No.
No, dobra.
Czy ja widzę, słyszałem coś, jakaś druga robota? Może?
To pojedź za mną, bo ja muszę się jeszcze przebrać.
To dawaj na bloki może.
No dobra. To jeszcze mam dla ciebie taki prezent.
Dobra, to wiesz, już na blokach dasz. Jezu, widzowie, ja słyszałem jakiejś drugiej robocie, dobra, nieważne, ja w to nie wnikam.
No dobra.
Jedziemy, widzowie, widzimy się już pod domem. Dobra, widzowie, dojeżdżamy już do chaty. Dojeżdżamy, dobra.
A gdzie jesteś?
Jestem już przed blokami, przed wjazdem.
No. Taki wolny jesteś z tym gruzem?
Jezu, hopie, ja tu skryłem, że ja tu turbo mam, ale boję się używać, jak mi wybuchnie.
No dobra, już przebrałem, jestem gotowy do akcji.
Ja się dopiero będę się przebierać.
Więcej sprzęciu. A i mam dla ciebie prezent, nie?
Boję się.
Co?
Boję się, bo zgaduję, co możesz dać.
A, takie coś fajnego.
Wziąć baseball?
Zobaczysz.
Dobra, to ja się idę przebierać. Dobra, widzimy to co? Widzimy się, widzowie, jak John już się przebierze.
Ale zanim ci...
Dobra, widzowie, John już się przebrał. Dobra, przebrałem się.
Dobra. Ja czekam siebie.
Okej, jedziemy moim czy twoim? Ej, twoim, dobra.
Oj.
Jezu.
Raczej będziesz musiał odsunąć swojego gruca, bo ja nie mam jak wejść. Widzisz, że za dużo mnie...
Nie no, dasz radę.
Czekaj. No nie dam rady.
No dobra, już odsuwam.
No przesuń się tym grucem.
Dobra, zaparkuję to na dół.
Po co cały czas gadasz kościół na radiu?
Bo mogę.
Sorka. Za robotę ci oddam, na spokojnie.
Na chillu. I tak muszę potem zmienić rejestrację.
No, no, no.
Tego. Dobra. Mówiłem, że mam prezent dla ciebie, nie?
Tak, boję się.
Zobacz sobie tutaj. W aucie.
<clears throat> Nic nie widzę. Nie możesz mi tego jakby ten dać?
No.
Zamiast dawać tu gdzieś chować.
No, masz w tym. Tutaj. Na pudełku na...
A, dobra, już chyba cię łeb boli.
Kurwa. No tu masz. Nie.
Widzowie, co my dostali.
Musisz to mieć. Dla bezpieczeństwa naszego.
Ja. Dobra, nie tak szybko, hamuj, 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 hamuj.
Chłopie, mam wyjebane.
Dobra. Dobra, widzimy się już, będziemy tam obok tej willi. Dobra, podjechaliśmy już. Dobra, gdzie to jest?
No, niedaleko, chodź.
Jezu, nie będę chodził, powiedz gdzie.
Musisz, kurwa! Co ja myślisz, że ja podjadę moim autem pod dosłownie ten dom?
Mówiłem, weźmy moje, to bym podjechał.
Chłopie, to jest dosłownie 5 minut drogi. Tam.
No to dużo. Nie mogłeś dostać, nie, czemu on ci nie dał jakiegoś auta na brudną robotę?
Myślisz, że mi się chciał brać od niego auto, chłopie, nie.
Jezu!
Chłopie, wiesz, ile razy takie rzeczy we Włoszech odpierdalałem?
Nie wiem i mam to wyrąbane, to jest moja pierwsza misja, Downie.
Łatwiutko.
Czas tyka.
Chłopie!
Kto to wbił?
No. Jak myślisz?
Czy tu wbił ten szefu?
Teraz, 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 teraz przychodź.
Dobra, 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 gdzie to jest?
Czas tyka, zostały 6 osób.
Wiem.
Dobra, to już tu?
Zaraz. Już tu, no. To jest ta chata.
Dobra, dobra.
Nie wbijam, spróbujmy nie wbić frontem, bo to będzie zbyt podejrzane.
Dobra, co, jakie auta kradniemy?
No zapytaj jej tego, go. Jest na czacie.
Halo, jakie auta?
Na radiu.
Dinka i Karin w Sultan Custom.
Okej, nie biorę tego.
Dobra.